Cześć Ewa, zaprosiłam Cię do swojego projektu Karuzela z Madonnami. Jest taki projekt, w którym zapraszam kobiety, którym bardzo dużo zawdzięczam w swoim życiu. Ty jesteś moim numerem 1. Jak byś się przedstawiła, czym się zajmujesz, co robisz? To byłoby mi bardzo miło.
Wow, okej.
<laughs>
Bardzo dziękuję za zaproszenie. <laughs> Super, bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w tym projekcie, że jestem jedną z Twoich Madon. Czym się zajmuję? Generalnie pomagam ludziom w podnoszeniu efektywności swoich działań, by odzyskali więcej czasu i odzyskali swój balans między życiem zawodowym a prywatnym. I mogli się na przykład oddać pasjom, rodzinie, czegokolwiek potrzebują. Tak na szybko o sobie.
Tak na szybko. Mhm. A skąd taki pomysł na siebie?
Wiesz co, pomysł w sumie się zrodził około 10 lat temu. Wtedy mój znajomy... Okej?
Mów, mów. Zapomniałam, że to jest karuzela z Madonnami, na której jedziemy 15 minut.
Okej?
Takie są początki.
Dobra.
<laughs> Więc uruchamiam karuzelę.
Czasu pilnuj ty.
Uruchamiam karuzelę. <laughs> Już.
Dobra. Czasu pilnuj ty.
Przepraszam.
Spoko. Wiesz co, wracając do pytania, pomysł się zrodził zupełnie przypadkiem. Ja byłam kiedyś absolutnie przeciwnikiem rozwoju osobistego. Bałam się tego może, jak był wokół mnie jakiś znajomy psycholog albo ktoś, to jak gdyby nawet nie chciałam z nim gadać, bo miałam poczucie, o, za chwilę będzie mnie oceniał, nie? Ale jedna osoba z moich grona znajomych podjęła się kursu coachingu i chciała po prostu poćwiczyć, no, zdobyć pierwszych klientów, zdobyć pierwsze próby, doświadczenie w procesach coachingowych. I w sumie ze względu na to, że to była prośba, żebym mogła komuś pomóc, a jak to ja, no to jak to, jak trzeba pomóc, to trzeba pomóc, nie ma w ogóle opcji nie pomóc, nie? No i się podjęłam tego i to było 6 spotkań co dwutygodniowych. Ogólnie dotyczyło to obszaru life, bo jako tako nie miałam konkretnego tematu na starcie, bo to raczej było, żeby dać komuś wsparcie w jego rozwoju. No i niesamowite rzeczy z tego wyszły. Już wtedy jak gdyby zaczęłam mówić, jej, też bym tak chciała, nie? <laughs> Żeby komuś pomagać, ale jeszcze wtedy nie miałam odwagi pójść tą drogą. Do dzisiaj pamiętam rzeczy z tego procesu. Do dzisiaj jak gdyby te rzeczy ze mną zostały. Tak? Nie wszystkie, ale znaczna większość przypomina mi się w momentach, kiedy faktycznie tego czegoś potrzebuję albo poszukuję rozwiązania czegokolwiek z tego procesu. I po 5 latach podjęłam decyzję, że idę na kurs, chcę zostać coachem, że chcę zobaczyć, czym jest coaching od tej drugiej strony, od strony coacha. A i tak się zaczęła moja przygoda w rozwoju osobistym w butach coacha, czy tam trenera. Później przyszło spoko i tak jak gdyby jestem tu, gdzie jestem.
Mhm. A kogo wspierasz?
Wiesz co, generalnie wspieram osoby zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Ja mam jak gdyby dość taką, myślę, obszerną swoją historię, jeśli chodzi o rozwój zawodowy i obszerną swoją historię, jeśli chodzi o rozwój osobisty. Dlatego gdzieś tam te dwie rzeczy są u mnie połączone. Ja też jestem fanką spoglądania na rozwój, spoglądania na życie kompleksowo, tak? Czyli tak jak jesteśmy w pracy, jesteśmy w domu, troszkę w inne role wchodzimy, ale generalnie jesteśmy tą samą osobowością, ten sam charakter, z tymi samymi rzeczami się borykamy, albo to samo daje nam energię, to te same są dla nas wartości. Dla mnie bardzo ważne jest to, żeby rozwijać się kompleksowo. Oczywiście czasem się skupiamy bardziej w obszarach życia zawodowego, czasem bardziej osobistego, ale jedno z drugim się jak gdyby przeplata. I wspieram każdego, kto chce jak gdyby albo coś rozwiązać, albo coś rozwinąć. Przychodzą osoby z wyzwaniem albo z pomysłem, tak? Czyli to jest zarówno dla osób, które mają jakieś wyzwania, albo dla osób, które mają jakieś pomysły i chcą je jeszcze bardziej rozwinąć, szybciej. Kwestia tego w zależności kto co chce, nie?
Chciałam Cię zapytać, co jest dla Ciebie ważne jakby w twoim życiu.
A w jakim sensie?
Co jest dla Ciebie ważne?
Czy w roli bycia coachem, wspierania ludzi, czy prywatnie?
Możesz sobie wybrać. Możesz powiedzieć i o roli, i prywatnie.
Okej.
Nie chciałam tego rozdzielać. Możesz sobie wybrać, a możesz opowiedzieć
Okej.
o sobie w roli i o sobie właśnie jak w życiu prywatnym.
Wiesz co? Wiesz co, chyba, znaczy z perspektywy moich doświadczeń, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym, ważne jest poznanie swoich wartości, to, co jest dla mnie ważne i pójście za nimi. To jest chyba takie dla mnie najważniejsze. Przyjrzenie się, czy te wartości są jak gdyby wartościami dobrej intencji, czy tam po drodze komuś czegoś przypadkowo niefajnego nie zrobię, tak, nie zaszkodzę, ale przede wszystkim właśnie no, trzymanie się swoich wartości i pójście za nimi. Zarówno w obszarze życia zawodowego, jak i prywatnego. Życie jest zbyt krótkie. Nie wiem, czy zbyt krótkie, ale możesz tak sobie prowadzić, że po prostu jest nudno, tak? Albo czujesz się niespełniony, albo jakby, no nie jest fajne, tak? Jest taka szarość. A znając swoje wartości, obojętnie co robisz, czy duże, czy małe rzeczy, po prostu jest ci z nimi dobrze, tak? Jest ci z nimi bardzo fajnie. Tu nie chodzi o to, że nie masz wyzwań, bo każdy je ma, ale jest ci z nimi dobrze, czujesz się z nimi dobrze. To jest trochę na takiej zasadzie jak, nie wiem, kładziesz na kanapkę te rzeczy, które ci smakują, tak? Z którymi ci jest dobrze w twoim podniebieniu. Na takiej zasadzie, tak chyba bym powiedziała, że chyba te wartości są ważne, nie?
Rozumiem. A twoje wartości to?
Wiesz co, dla mnie najważniejszą wartością jest szacunek. Nie musi każdy mnie lubić, ja nie muszę każdego lubić, ale szacunek w szerokim słowa znaczeniu, tak? I bliżej się trzymam z tymi osobami, z którymi jest mi dobrze, lubię się, którzy mnie lubią oczywiście, a z tymi, którymi gdzieś tam potrzebuję współpracować, niekoniecznie lubię je, to i tak jak gdyby na poziomie szacunku no świetne rzeczy się robi, tak? I tak jak ja to nazywam, nie każdy lubi różowy kolor. I to jest okej.
Mhm.
Tak? To jest okej. I szanuję ten różowy kolor. Załóżmy, ja lubię różowy kolor, ale generalnie, nie? Że chyba szacunek w szerokim słowa znaczeniu. To jest chyba jedna z takich głównych wartości.
Mhm.
Szacunek, zaufanie, jeśli już chodzi o takie zawodowe rzeczy, no ale przede wszystkim szacunek.
Mhm. A cechy charakteru...
Że jeśli
Przepraszam.
Że szacunek też w takim sensie, że jeśli na przykład widzę, że ja komuś doskwieram albo ktoś mi doskwiera, to rozmawiamy. Jeśli nie potrafimy z sobą współpracować, rozmawiać, to po prostu nie idziemy dalej w relacje, tak? Bo nie służymy sobie, być może za kilka lat będziemy. W takim znaczeniu, nie? Że z takim podejściem, że to okej, nie lubienie siebie, nie? Że to jest naprawdę okej.
Mhm.
Czy nie lubienie czegoś.
A cechy charakteru, za które siebie podziwiasz albo które w sobie lubisz, to?
Kiedyś myślałam, że jest to cierpliwość, <laughs> bo myślę, że moje życie nauczyło mnie takiej, pewno jak w większości z nas, każdy ma swoje historie i te historie gdzieś tam wytworzyły w nas taką konieczność bycia cierpliwym, tak? Myślałam, że to cierpliwość, ale ostatnimi czasy mój mąż mi uświadamia, że ty nie jesteś cierpliwa, daj sobie czas na pewne rzeczy. Także kiedyś myślałam, że to jest cierpliwość. Wiesz co, myślę, że chyba takie, znaczy przede wszystkim optymizm. Ja chyba jestem wiecznie zakręconą optymistką. Mam nadzieję, że nie gdzieś tam w obłokach bujającą, chyba taką optymistką stąpającą po ziemi. Chyba to, że nawet tak?
Potwierdzam, tak cię właśnie widziałam jako Madonnę.
<laughs> Okej.
Realistyczna optymista, a raczej realistyczna optymistka.
No. Chyba tak, no.
Mhm.
No. A myślę, że też z perspektywy czasu drugą taką cechą, którą bardzo doceniam, to taką otwartość na elastyczność, otwartość na inne, na zmianę, na to, że na przykład jak mi na przykład siada internet, to szukam rozwiązania, co mogę zrobić w tej sytuacji, że to jest, okej, plan jest planem, plan mi nadaje kierunek, w którym kierunku mam iść i podążać, ale mam otwartość na zmianę tego planu, tak?
Mhm.
Czyli dla mnie plan jest wystartowaniem w kierunku działania, robienia czegoś, czy cokolwiek tam się dzieje w moim życiu, ale mam otwartość na oglądanie rzeczy, które się dzieją wokół, żeby nie przegapić czegoś fajnego, tak? I chyba to jest chyba druga taka cecha, którą bardzo doceniam i sobie uświadamiam, że tak jest. Też się jej musiałam nauczyć, chciałam nauczyć na takiej zasadzie, bo wyjechałam do Anglii z perspektywą, że po 2 latach jadę w podróż dookoła świata, jestem tu 15 lat. <laughs>
No właśnie, możemy powiedzieć, że tu Wrocław się łączy z Cambridge.
Także tego mnie nauczyło życie. Tak, dokładnie.
Mieszkasz w pięknym mieście.
<laughs>
Jak ci w tym mieście?
Wiesz co, Cambridge jest bardzo takim międzynarodowym miejscem, co jest fajne. Jest bardzo małym miejscem, biorąc pod uwagę to, jak bardzo znanym jest miejscem. Bardzo też się rozwinęło z perspektywy tych 15 lat pod względem ilości mieszkańców, tego, co się dzieje. Pamiętam, że jak przyjechałam, to byłam taka w szoku, wow, taka rozwinięta wioska znana na całym świecie, o co tu w ogóle chodzi, nie? Naprawdę. I fantastyczne w Cambridge jest to, że wszędzie dojdziesz na rowerze. To jest tak małe miasteczko, że wszędzie jest w dystansie rowerowym, nie? Bardzo takie rodzinne miasto dla dzieciaków, no super.
Mhm. A radosny dzień to jaki jest dzień dla Ewy?
O, radosny dzień, wyspany. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, czy pamiętasz, jak w czasie studiów wysłałam ci list, jeszcze wtedy były komórki, tak?
Wyspany! Doskonale pamiętam.
Jeszcze wtedy były SMS-y bardzo limitowane i wysłanie SMS-a kosztowało tyle, a tyle trzeba było oszczędzać. Także pisałam listy, nie? W każdym bądź razie, no chyba dzień taki wyspany. To jest zupełnie inny mindset, inna energia, inna... No, to chyba mi wystarczy. Wyspany dzień.
Tak, pamiętam twoje listy.
Wyspana noc, żeby mieć dobry dzień, nie?
Wyspałam się, nie wyspałam się.
Dokładnie, nie?
<laughs> Wyspany.
Tutaj jak tylko jestem taka, wiesz, grumpy, czyli taka trochę nieznośna w domu, nie? To zawsze słyszę, zaraz cię wyślę do łóżka spać.
Mhm.
<laughs> Także tutaj jest jak gdyby, no to wyspanie chyba ma ogromne znaczenie.
Mhm. Mhm. A na co twoim zdaniem warto zwracać uwagę, żeby mieć właśnie taki optymizm, który w sobie masz, który zaszczepiasz w nas, w ludziach wokół?
Mhm. Wiesz co, chyba przede wszystkim dawać sobie refleksję na to, żeby nawet z tych sytuacji, które no nie są wygodne, tak, ale one są niesamowicie potrzebne, one nam coś uświadamiają, żeby wyciągać jakieś refleksje na przyszłość. One czasem mogą bardzo boleć i być cierpliwym w oczekiwaniu na te refleksje. Ja na przykład wierzę, że nic nie dzieje się bez przyczyny, tak? I czasem wiem od razu, dlaczego tak się coś wydarzyło, a czasem czekam kilka lat, ale też nie jest tak, o kiedy się dowiem, kiedy się dowiem. Po prostu puszczam to. Jeśli w danym momencie nie znam odpowiedzi, puszczam to, ona sama przyjdzie, jak ma do mnie przyjść. I chyba to takie, że takie pogodzenie się z tym, co jest, przyjrzenie się temu, na co mam wpływ i co mogę zrobić, jeśli mogę, no to podjąć decyzję. Albo idę w to i coś zmieniam, albo to zostawiam, bo być może nie jest warte mojej energii, zaangażowania, idę dalej, tak? Chyba po prostu ta refleksja jest dla mnie takim takim kluczowym elementem. A druga chyba taka rzecz, którą odkryłam na przestrzeni tych 10 lat, to to, jakimi ludźmi się otaczamy.
Mhm.
Bo możesz mieć osoby w najbliższym gronie, które niesamowicie cię wspierają, a możesz mieć jedną osobę, która niesamowicie hamuje twoje pomysły, marzenia w ogóle, że ty ich nawet nie wypowiesz na głos do siebie, bo się obawiasz, tak? Bo już tak ktoś ci podciął skrzydła tego pomysłu, że często nawet po prostu o nim zapominamy. Chyba te dwie rzeczy takie myślę.
Mhm.
Ja uważam, że tam takiego optymizmu można się też nauczyć, można tym popracować. To się też mocno wiąże z tym, jakimi myślami siebie karmimy, tak?
No właśnie tak pomyślałam, z nawykami też, nie?
Czyli to jest tak. I to też nie jest tak, że jestem wiecznie optymistką, że nie mam słabych dni. Oczywiście, że mam. Oczywiście, że mam. I oczywiście, że się zastanawiam, że co zrobić, czy to był dobry pomysł, nie? Albo ktoś na przykład z zawodowego, czekam na feedback, co to będzie za feedback, czy się podobało, czy się nie podobało, tak? Czy w życiu prywatnym, co zrobić. To jest wszystko gdzieś tam, głównie się to wiąże z relacjami też z ludźmi. I chyba też takie zaakceptowanie, że to nielubienie, lubienie, tak?
Mhm.
Ubrane w szacunek. I to jak gdyby pomaga też mi zostać optymistką w sytuacjach takich trudniejszych, jeśli chodzi o relacje. Przyjdzie czas, że albo siądziemy, porozmawiamy, albo samo gdzieś tam się zamknie sprawa, tak?
Mhm.
No nie wiem, chyba tak. Nie wiem, czy odpowiedziałam na twoje pytanie, ale <laughs>
Mhm. Mhm. Odpowiedziałaś. A o czym marzy moja pierwsza Madonna?
pierwsza Madonna z takich materialnych rzeczy o domu z ogrodem.
Mhm.
<laughs> I żeby był taras i już jesteś zaproszona na ten taras, <laughs> także gdzieś tam, wiesz, także o rozmowach.
Trzymam kciuki. Ekstra. A już masz jakieś miejsce? Już wiesz gdzie? Ten dom? Czy Cambridge, czy...
Wiem, że tu jeszcze czuję się, znaczy myślę, że nie Cambridge, bo to ma być dom nad jeziorem. Ja jestem mocno związana z wodą, uwielbiam przyrodę, mnie w ogóle woda niesamowicie uspokaja.
Mm.
Pamiętam, że jak urodziłam moją córkę, to poszliśmy do parku i tak się bawiłam taką butelką, nie wiem, czy pamiętasz, Żywiec miał taką harmonikową butelkę i tak tą wodę, przelewałam tą wodę i tak mówię, jeju, nie, że nawet patrzenie na tą wodę w butelce daje niesamowite taką energię i tak, dla mnie woda ma po prostu, może się to wiąże z tym, że zawsze chciałam umieć latać, a to, co się dzieje w wodzie, dzieje się w powietrzu, pływać umie, latać nie umie i chyba takie, nie wiem, po prostu uwielbiam.
Mhm. Mhm. Ukojenie. No.
No, także marzę o domu z ogrodem nad jeziorem.
Mhm.
Zapraszam na taras, na rozmowę z otwartym ranem.
O rany.
<laughs>
Ja też uwielbiam wodę, więc wymarzone warunki do tego, żeby tam sobą siedzieć.
Tak.
No, czy jest coś, co chciałabyś powiedzieć? Od siebie do ludzi?
Czymś się podzielić, niemotywowane moim pytaniem.
Okej. Co bym chciała... A, może powiem o takim zdaniu, myśli, która towarzyszy mi tak świadomie już od około 5 lat, że aby w życiu coś się zmieniło, warto robić rzeczy, jakich się wcześniej nie robiło. Zapraszam do realizowania swoich rzeczy, próbowania, wychodzenia ze strefy komfortu. Jak wyjdziesz ze strefy komfortu świadomie, zajrzysz, możesz wrócić, zobaczysz, jak tam jest, ale się na to godzisz i może być naprawdę fajnie, ciekawie. To jest chyba takie...
O, właśnie nasza karuzela <laughs> się zatrzymuje. Wstrzymam. Spróbuję, o, wstrzymam. Chcesz dokończyć myśl? Jeszcze? Czy już czujesz, że...
Zresztą, aby w życiu coś się zmieniło, warto robić rzeczy, jakich się wcześniej nie robiło. To chyba ujmuje wszystko. I ktoś się z tym zgodzi, ktoś nie. Każdy zabierze to, co chce.
Mhm. Ewa, bardzo chcę Ci podziękować za tą pierwszą przejażdżkę z Tobą na karuzeli. Bardzo ważne.
A wiesz o tym, że ja nie lubię karuzel, bo nie lubię się kręcić w kółko, jak to była karuzela. <laughs>
<laughs> Widzisz, jak to mówiłaś, że trzeba wyjść ze strefy dyskomfortu, tak?
O, dokładnie.
To ta z konikami, wiesz, to ta z konikami, ta spokojna i powoli.
Ze strefy komfortu. Nieważne, jak w kółko, to wiesz.
Jak w kółko.
<laughs> Ta karuzela była super.
Ale dziękuję Ci bardzo. Ale dziękuję. O, to miło mi słyszeć, to bardzo Ci dziękuję.
Ta była super, żeby się kręcić w kółko.
Spróbuję naszą oficjalną część zakończyć. Chociaż nie wiem jak. O, tu jest stop, czekaj. <laughs>